Cześć! Zanim pójdziemy dalej, jedna rzecz absolutnie kluczowa. Jeśli trafiłeś tutaj przypadkiem i nie widziałeś dwóch pierwszych odcinków z tej serii, naprawdę warto się na chwilę cofnąć. W pierwszej części opowiadałem o momencie narodzin psychologii jako nauki oraz poruszałem temat pierwszego ojca psychologii, Wilhelma Wundta, jego laboratorium w Lipsku i chwili, w której umysł po raz pierwszy został zamknięty w ramy eksperymentu. W drugiej części przedstawiłem pierwszą wojnę domową tej młodej dyscypliny. Konflikt między tymi, którzy chcieli rozkładać świadomość na elementy jak zegarek na trybiki, a tymi, którzy pytali, po co ten zegarek w ogóle istnieje. Struktura kontra funkcja, laboratorium kontra życie. To wszystko dokładniej poznasz w poprzednich częściach. Dziś wydarzy się coś znacznie bardziej brutalnego. Dziś psychologia straci ostatnie złudzenie, że człowiek wie, co robi. Bo jeśli do tej pory spór toczył się o mapę, o to, jak opisać umysł, to teraz ktoś wejdzie do pokoju i powie spokojnym, lodowatym głosem: mapa jest błędna, a wy nawet nie wiecie, kto trzyma kierownicę. Cofamy się do końca dziewiętnastego wieku, do Wiednia, ale nie do laboratorium, tylko do gabinetu. Warto się tutaj na chwilę zatrzymać i zobaczyć, w jakim świecie to się dzieje. Wiedeń u schyłku dziewiętnastego wieku to nie jest spokojne miasto uczonych. To stolica imperium, które zaczyna pękać. Z jednej strony elegancja, muzyka, kultura, kawiarnie pełne intelektualistów. Z drugiej napięcie, tłumione konflikty, moralność na pokaz i rzeczy, o których się nie mówi. Seksualność, agresja, zazdrość, ambicja. Wszystko to istnieje, ale musi zostać schowane pod dywan. Freud nie pracuje w próżni. On pracuje w mieście, które samo funkcjonuje jak pacjent neurotyczny. Na zewnątrz porządek i forma, pod spodem chaos, napięcie i wyparcie. To nie jest przypadek, że właśnie tutaj rodzi się myśl, która mówi: to, co najważniejsze, nigdy nie jest na wierzchu. Podczas gdy w Lipsku mierzy się czas reakcji, a w Stanach Zjednoczonych rozważa funkcję uwagi i pamięci, w Wiedniu dzieje się coś, co nie pasuje do żadnego modelu. Nie ma tu chronometrów, nie ma kabli, nie ma eksperymentów na zdrowych studentach. Jest cisza, leżanka i ludzie, którzy cierpią w sposób kompletnie niezrozumiały dla ówczesnej medycyny. Paraliże bez uszkodzeń nerwów, ślepota bez uszkodzeń oczu, lęki bez racjonalnej przyczyny. Objawy, które nie dają się przypisać ani strukturze, ani funkcji. Ówcześni lekarze mieli na to jedno słowo: histeria. Słowo worek, do którego wrzucano wszystko, czego nie dało się zrozumieć. Ale pewien człowiek zrobił coś, co w tamtym czasie było aktem zarówno odwagi, jak i szaleństwa.
Powiedział: objawy nie są błędem systemu. Objawy są komunikatem. Jeśli ciało przestaje słuchać świadomości, to być może próbuje powiedzieć coś, czego świadomość nie chce usłyszeć. Paraliż nie jest awarią, jest rozwiązaniem konfliktu. Dziwnym, kosztownym, bolesnym, ale jedynym dostępnym. Tym szalonym człowiekiem jest lekarz, a nazywa się Sigmund Shlomo Freud. Freud nie zaczyna od wielkiej teorii, Freud zaczyna od porażki. Jego pacjenci nie zdrowieją, kiedy im się coś tłumaczy. Nie zdrowieją, kiedy się ich bada. Nie zdrowieją, kiedy rozumieją, co się z nimi dzieje. To jest moment, który powinien zapalić czerwone światło każdemu psychologowi. Bo jeśli człowiek wie, co się z nim dzieje, a mimo to nie potrafi tego zmienić, to znaczy, że wiedza nie rządzi zachowaniem. A jeśli wiedza nie rządzi zachowaniem, to co rządzi? I wtedy Freud zadaje pytanie, które działa jak zamach stanu. Kluczowym mechanizmem, który Freud tu odkrywa, jest wyparcie. I to słowo bywa źle rozumiane. Wyparcie to nie jest zapomnienie. To nie jest przypadek ani brak pamięci. To aktywny proces. Umysł mówi, to jest zbyt sprzeczne z tym, kim chcę być. Zbyt bolesne, zbyt niebezpieczne. I spycha to poza granice świadomości, ale energia tego doświadczenia nie znika. Ona szuka ujścia. Wraca pod postacią objawu, snu, lęku, pomyłki językowej. Wyparcie jest fundamentem całej psychoanalizy. Bez niego nie byłoby nieświadomości, byłby tylko chaos. A co, jeśli to, co naprawdę kieruje człowiekiem, w ogóle nie jest świadome? Dziś słowo nieświadomość brzmi banalnie. Jest na koszulkach, w memach, w pop psychologii, ale na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku było herezją. Freud mówi rzeczy, które demolują cały dotychczasowy porządek. Świadomość nie jest centrum. Racjonalność nie jest fundamentem. Ja nie jest władcą. Świadomość jest tylko cienką warstwą na powierzchni, wierzchołkiem góry lodowej. Pod spodem jest to, czego nie chcemy widzieć. Popędy, wyparte emocje, konflikty, pragnienia sprzeczne z obrazem siebie. Umysł przestaje być maszyną do myślenia. Staje się polem bitwy. Freud szuka drogi dostępu do tego, co wyparte, i znajduje ją w czymś, co ludzkość od zawsze traktowała jak zagadkę albo proroctwo. W snach. Sen według Freuda nie jest chaosem ani przypadkową aktywnością mózgu. Jest zakodowaną wiadomością, kompromisem między tym, co chce się ujawnić, a tym, co musi zostać ukryte. Dlatego sny są dziwne. Są pełne symboli, skrótów i absurdów. To nie nonsens, to cenzura w akcji.
Świadomość śpi, ale strażnik nadal pilnuje drzwi. Freud nie widzi psychiki jako harmonijnej całości. Widzi ją jako system napięć. Id, ślepe, biologiczne, nienasycone. Ego, menedżer, który próbuje ogarniać rzeczywistość. Superego, wewnętrzny sędzia, normy, zakazy, wstyd. To nie są części jak u strukturalistów. To są siły, które się zwalczają. Permanentnie, bez rozejmu. I wtedy pada zdanie, które do dziś boli bardziej, niż wielu chciałoby przyznać. Człowiek nie jest panem we własnym domu. To zdanie jest jak policzek. Freud idzie jeszcze dalej, pokazuje, że na co dzień wcale nie jesteśmy tak racjonalni, jak nam się wydaje. Racjonalizacja, projekcja, zaprzeczanie, intelektualizacja to nie są patologie. To są mechanizmy obronne, narzędzia, dzięki którym możemy funkcjonować, nie rozpadając się pod ciężarem sprzecznych impulsów. Problem polega na tym, że im sprawniej działają, tym mniej prawdy człowiek widzi o sobie. Jeśli jesteś zainteresowany tym tematem, to odsyłam do odcinka o mechanizmach obronnych, który znajduje się na kanale. Wracając, rozum nie służy do poznania świata, służy do obrony przed nim, bo nagle okazuje się, że racjonalność to często tylko narracja po fakcie, że decyzje zapadają wcześniej, głębiej, w miejscach, do których nie mamy dostępu. Że dlaczego to zrobiłem bardzo często jest historią wymyśloną po to, żeby zachować twarz, a nasze zachowanie wynika z czynników, na które nasz wpływ był niewielki, żeby nie powiedzieć znikomy. Nic dziwnego, że Freud był nie do przyjęcia. Dla strukturalistów był nienaukowy, dla funkcjonalistów bezużyteczny, dla lekarzy zbyt szarlatański, a jednak jego pacjenci zaczęli rozumieć siebie w sposób, którego nie oferowała żadna inna psychologia. Freud nie dawał tabel, dawał znaczenie i tym właśnie wyciągnął dywan spod nóg całej dyscypliny, bo Freud zabrał psychologii i nam coś bardzo niewygodnego, iluzję kontroli, wiarę w racjonalność, przekonanie, że wiem, dlaczego robię to, co robię. Od tej pory motyw nie jest tym samym, co wyjaśnienie. Intencja nie jest przyczyną, a rozsądek bardzo często jest tylko rzecznikiem prasowym nieświadomości. To był psychologiczny szok kulturowy, ale w tym szoku krył się problem, który miał rozerwać psychologię po raz kolejny. Bo jeśli Freud ma rację, jeśli rządzi nami coś, czego nie widzimy, to jak to badać? Freud nie zatrzymuje się na gabinecie.
Zaczyna patrzeć szerzej na kulturę, religię, moralność. Dochodzi do wniosku, że cywilizacja sama w sobie jest wielkim systemem wyparcia. Żeby żyć razem, musimy tłumić popędy. Żeby mieć porządek, musimy zapłacić napięciem. Człowiek nowoczesny jest więc istotą permanentnie rozdwojoną między tym, czego chce, a tym, na co może sobie pozwolić. Psychoanaliza przestaje być tylko teorią leczenia. Staje się teorią człowieka jako istoty wewnętrznie sprzecznej. Nie da się tego zważyć, nie da się tego zmierzyć, nie da się tego zamknąć w laboratorium, a nauka, która nie mierzy, zaczyna tracić grunt pod nogami. I dokładnie w tym miejscu psychologia pęknie po raz drugi. Bo w tym samym czasie, gdy Freud zagląda w głąb nieświadomości, gdzieś indziej ktoś zrobi coś brutalnie prostego. Nie zapyta dlaczego, nie zapyta, co czujesz, nie zapyta, co to znaczy. Zapyta tylko, co się stanie, jeśli połączę bodziec z reakcją. I w tym momencie na scenę wchodzi Pawłow. Ale to jest już kolejny odcinek. Jeśli ten materiał był dla ciebie wartościowy, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz śledzić całą serię, zasubskrybuj kanał. Za chwilę na ekranie wyświetlą ci się dwa proponowane odcinki, które idealnie uzupełnią dzisiejszy temat. Do zobaczenia w kolejnych produkcjach. Na razie, cześć!